Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy Państwa na IX Regionalnym Konkursie Prezentacji Gwary Warmińskiej „Po naszamu. Po warnijsku”.
No, tak bëło, cobysta wciórkò rozmielë, a jô do waju tak richtich pò warnijskù żitojta. Mùszã wama pòwiedzec, co jak ślipszã tu na waju w Ciurkich, to sprôwdë sã radëjewam, co takan gwôłt waju dzysô do naju tutaj zażitoł. I żitowam waju ze szczérnégò serca. I radëjewam sã, wiôldżé brawa na waju, costa dzysô chcelë tu przińc i warmińsczi gôdcë pòsłëchac.
Witamy naszych zacnych gości, starostę olsztyńskiego pana Andrzeja Abako, przewodniczącego Stowarzyszenia Miast, Gmin i Powiatów Szlak Świętej Warmii.
Witamy panią Joannę Michalską-Redę, wicestarostę olsztyńską i przyjaciółkę konkursu „Po naszamu.
Witamy dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury w Dywitach, Krzysztofa Włodarskiego.
Witamy dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Furdzie, Jolę Weiss. Jolantę Weiss. Jolę to tak, przepraszam, z przyzwyczajenia, bo my tyle razy dziennie rozmawiamy ze sobą i tu Jolantę Weiss, podkreślam jeszcze. Nie dotarł do nas dyrektor Centrum Kulturalno-Bibliotecznego w Gietrzwałdzie, niestety jest chory, Paweł Jarząbek, ale kazał oczywiście Państwa serdecznie pozdrowić i życzył Wam, nasi drodzy uczestnicy, powodzenia i nie łamcie sobie dzisiaj języka na warmińskiej godce.
W szczególności chcielibyśmy powitać nasze jury konkursowe, które w tym roku zostało wzbogacone o jedną wyjątkową osobę, profesor doktor habilitowaną Dorotę Rembiszewską, polską językoznawczynię i dialektolożkę. Pani Dorota Rembiszewska jest profesorem w Instytucie Slawistyki Polskiej Akademii Nauk. Należy również do Towarzystwa Naukowego Warszawskiego, gdzie pełni obowiązki sekretarza
Wydziału Pierwszego.
Sekretarza generalnego Wydziału Pierwszego.
Generalnego. Witamy na Warmii. No, w jury jeszcze oczywiście Jadwiga Orzełek-Jończyk. Animator kultury, instruktor tańca i choreograf, instruktor teatralna, no i z zamiłowania regionalistka.
Witamy pana Edwarda Cyfusa. Warmiaka, gawędziarza, pisarza, regionalistę, depozytariusza wpisu gwary warmińskiej na listę niematerialnego dziedzictwa kultury UNESCO, popularyzatora gwary warmińskiej. W składzie jury zasiada również tradycyjnie Łukasz Ruch. Ciebie nie będziemy witać.
To ja jeszcze raz was powitam. Dzień dobry, zitojta.
Warmiak, gawędziarz, historyk, regionalista, depozytariusz wpisu gwary warmińskiej na listę niematerialnego dziedzictwa kultury UNESCO, popularyzator gwary warmińskiej.
Ja myślałem, że usłyszę w tym miejscu, że jestem twoim mężem, ale musicie państwo wiedzieć, że dzisiaj po raz pierwszy zgodziliśmy się wspólnie wystąpić na scenie i poprowadzić jakąś uroczystość. I ja nie wiem, Martyna, chyba się obawiasz, że będzie wstyd po prostu ze mną występować.
Ale nie pozabijacie się, nie pozabijacie się.
Dlatego się nie przyznajesz. Nie pozabijamy się.
Stoimy dość daleko siebie, więc będzie dobrze.
Konflikty zostawimy poza drzwiami naszego domu tutaj, tak?
Ten temat zostawimy. I witamy przede wszystkim was, czyli uczestników konkursu. Witamy wszystkich gości, osoby towarzyszące, rodziców, nauczycieli, wszystkich tych, którzy w dniu dzisiejszym chcą z nami być.
No i przede wszystkim was, uczestników! Słuchajcie, ten konkurs „Po naszamu, po warmińsku” istnieje tylko dzięki wam, dzięki uczestnikom konkursu, dzięki uczniom, którym chce się przyjeżdżać do nas na warsztaty, którym chce się łamać język, tu nŏszu warmińsku gŏdku. Jeszcze nie wspomnieliśmy o jednej osobie, która miała bardzo dużą chęć do nas dzisiaj przyjechać. Też tutaj duża zasługa profesor Doroty Rembiszewskiej, ale otrzymaliśmy takie miłe słowa od profesora Kazimierza Sikory z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Profesor Sikora to taka postać znana, która organizuje, współorganizuje konkurs na gadkę w Krakowie, ten ogólnopolski konkurs, o którym może część z państwa słyszała. Drodzy Państwo, najserdeczniej dziękuję za zaproszenie na IX Regionalny Konkurs Gwary Warmińskiej. To dla mnie, dialektologa z Krakowa, wielkie wyróżnienie. Bardzo proszę nie mieć za złe, że w tym roku nie przyjadę. Nie mogę, siła wyższa, jest mi ogromnie przykro z tego powodu, bo przecież uczę też gwar waszego regionu i rad bym wielce posłuchać żywej mowy. Dołożę wszelkich starań, by w przyszłej edycji konkursu stawić się niezawodnie, jeśli państwo tylko zechcą mnie ponownie zaprosić.
Zawczasu ustawię swój kalendarz. Pozdrawiam gorąco z Krakowa i Bronic Weselnych, skąd mój ród i gdzie mieszkam od przyjścia na świat. Kłaniam się czapką do ziemi, zamiatając proch pawimi piórami mojej Krakuski. Zostańcie z Bogiem, a bądźcie zdrowi. Z miłym słowem, Kazimierz Sikora. Profesor Rembiszewskiej nie zdradziliśmy tego tekstu, bo już nas uprzedzała, że na pewno będzie ciekawy, więc miała pani okazję teraz go wysłuchać.
Dziewiąty konkurs prezentacji gwary warmińskiej „Po naszamu, po warmińsku” ma już swoją tradycję, tradycję warsztatową.
No, tradycja warsztatowa trwa praktycznie od samego początku. Witaliśmy was, nauczycieli. Widzę tutaj w rogu sali panią Ewę Romanowską, dzięki której ten konkurs też powstał, bo to z takiej naszej kiedyś luźnej rozmowy tu w Dywitach właśnie, bo to w Dywitach „Po naszamu, po warmińsku” powstało. Tak zagadaliśmy i stwierdziliśmy, że spróbujemy, a co tam, no albo wyjdzie, albo nie wyjdzie i te „Po naszamu, po warmińsku” trwa już 9 lat. I taka, myślę, już nowa tradycja w nas zagościła, bo w tamtym roku po raz pierwszy pokazaliśmy państwu, jak wyglądają te nasze warsztaty troszkę w takiej innej perspektywie i dzisiaj byśmy państwu chcieli pokazać, jak te nasze warsztaty „Po naszamu, po warmińsku” wyglądały na filmie, który przygotowaliśmy właśnie z warsztatów tegorocznych. Ja jeszcze nie widziałem, więc chyba zejdziemy ze sceny i też zobaczymy. To, co państwo widzieliście, to taka mała próba generalna, taki przedsmaczek tego, co zobaczymy za chwilę. Ale jeszcze chcielibyśmy państwu pokazać to, co stało się już też tradycją, a mianowicie konkurs towarzyszący konkursowi, tutaj będę się powtarzał, „Po naszamu, po warmińsku”, czyli konkurs na mem po warmińsku, który w tym roku bił rekordy. Ja tutaj siedziałem na naszym fanpage'u, bo głosowanie odbywa się na fanpage'u Gwary Warmińskiej, to lajki, komentarze i gdzieś tam o tej 22 kończymy i pamiętam, że jak zablokowałem już komentarze, to gdzieś tam te lajki jeszcze się ludzie, nawet niektórzy pisali, dlaczego nie można już komentować, tak, więc ten konkurs w tym roku zadziałał i zaczyna działać tak, jakbyśmy chcieli, mamy nadzieję, i zastanawiamy się, czy tej edycji konkursu memowego nie realizować tutaj w cyklu rocznym, gdzieś przy okazji innych jeszcze okazji, innych wydarzeń.
Do konkursu zgłoszono 16 memów. Głosowanie odbywało się na fanpage'u Gwara Warmińska. Pierwsze miejsce zajął mem Psiec kachlowy.
No to takie tytuły, które my robocze sami nadaliśmy tym memom.
277 punktów otrzymał. Drugie miejsce Sobzie podżer.
249 punktów. Trzecie miejsce, Dzieciuk przy komputrze. 186 punktów. Oprócz tego możecie Państwo zobaczyć na prezentacji pozostałe memy, które zostały zgłoszone do konkursu.
Tak się wychylam. Autobana po warnijsku, tak, tak, tak. Ale muszę Państwu powiedzieć, że tak sobie żartowaliśmy, że to jest chyba pierwsza autobana na Warniji sprowdy, bo jeszcze żodnej ni mowa. I to by było na tyle. Ale Państwo się skupili niesamowicie na tych memach. Ja myślę, że Państwo za rok, jeżeli tutaj z gwarą warmińską chcecie mieć żywy kontakt, to oczywiście zachęcamy do tworzenia memów i brania udziału w tym konkursie memowym.
A ja siebie zachęcam do zejścia ze sceny, zajęcia miejsca w szanownym jury.
<laughs> Dziękuję. Ale muszę Państwu powiedzieć, że Pierwszy raz spełniłem swoje marzenie, bo chociaż po trosze poprowadziłem „Po naszamu. Po warnijsku”.
Ja wspomnę jeszcze tylko, że w tym roku konkurs otrzymał dofinansowanie ze środków samorządu województwa warmińsko-mazurskiego. Nie ma dzisiaj z nami pana marszałka, ale na pewno podziękujemy mu, bo było to bardzo duże wsparcie. I przechodzimy do tej części, na